Cześć moi drodzy, dzisiaj krótki poradnik na temat eventu Pokonaj Niezwyciężonego. Otóż sam pasek postępu nie pokazuje wszystkich nagród, jakie możemy zdobyć. Najważniejsza nagroda jest za skrzynię, za 200 kluczy. No więc zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Ubijemy sobie szybko mini boski i otworzę taką skrzynię dla Was. Tutaj stosuję taką taktykę, że jak kolega ma peta Asara, ja używam Heredura i te dwie opcje, dwa bonusy się kumulują i dosyć fajnie się bije sobie boss. No jak widzicie, zagłada 4 idzie to momentalnie. Ciekawy jestem, jakie dostanę kamyki, bo to jest dla mnie największa zagadka. Chyba zagapiłem się. Skrzynię też pamiętam z poprzedniego eventu. Pokażę Wam też na screenie, jak wyglądał drop właśnie z poprzedniej. No i chwila prawdy. Otwieramy. No i tu po prawej stronie pokazałem Wam poprzedni drop. No jest dosyć fajnie. Jest kamyk święty na krytykę. 480 krytyki. Drogą nie chodzi, prawda? Także jest fajnie. Jestem zadowolony. No i to jest właśnie to. To jest jedna z właśnie większych korzyści ukończenia tego eventu. No i to był mój zamysł, aby Wam właśnie pokazać na filmiku, jak to wygląda. Rozbieramy, dosyć nudna czynność, no ale pozbierać trzeba, zwłaszcza z zagłady 4.
No i to było tyle, także zachęcam do robienia eventu. No jeszcze za momencik pokażę Wam w inwentarzu, jak to wygląda. Tylko szybciutko tam muszę wejść, żeby kolega nie czekał na mnie. Bijemy bossa i zobaczycie w inwentarzu. Mam rękawice Herolda, widziałem. I tarczę z Heredura. Skrzynię otwieram za 10 kluczy. No, jak widzicie, wypadły drakeny. Dosyć często wypada ich 50. No i fajnie, fajnie, że obejrzeliście aż do tego momentu. Zapraszam do subskrypcji. No i do kolejnego zobaczenia. Cześć.